Dzień dobry Państwu, Panie Prezydencie, Panie Wojewodo, Panie Pośle. Siedzimy tutaj drugą godzinę, na razie nic z tej dyskusji nie wynika. A ja chciałbym, jako osoba tu siedząca postronna zupełnie, znać troszkę więcej szczegółów, a nade wszystko wyjść z tej sali przekonanym, że najważniejszy jest człowiek.
My też.
Trzy wnioski o rygor natychmiastowej wykonalności zostają odrzucone przez wojewodę z powodu braków formalnych. Czwarty wniosek, rozumiem, nie zawiera żadnych braków formalnych. Pan wojewoda zgodnie z obowiązującym prawem ten rygor nadaje. Nie mamy co do tego pretensji, tak mówi specustawa. Jest marzec dwa tysiące dziesiąty. Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. Osiem miesięcy. Mam pytanie proste, krótkie, panie prezydencie.
Niedługo wybory. Za niedługo są wybory, panie.
Najkrótsze, najprostsze pytanie, jakie może być. Dlaczego takie spotkanie nie było w kwietniu, w maju, w czerwcu, kiedy była wiosna? I można było powiedzieć tak: proszę Państwa, jesienią wbijemy łopatę, czy się Wam to podoba, czy nie.
Tak jest.
Prosta rzecz. Pytanie, dlaczego takich spotkań nie było? Druga rzecz. No skąd to nagle przyspieszenie? Skąd ten pośpiech nagle? Skąd to się tak wzięło?
Bo kampania wyborcza się zbliża.
Przez osiem miesięcy nic się nie dzieje, nagle jest pośpiech. Jutro, pojutrze. Dostałem dzisiaj zaproszenie, pojutrze piątego mamy wbić łopatę. Przyjdą media, ubierzemy kaski, wbijemy, zrobimy sobie ładne zdjęcie. Znowu pytanie, gdzie jest człowiek? Gdzie jest człowiek? Gdzie, gdzie ci państwo są? Mówimy o ministrze infrastruktury. To jest temat, który został tak tutaj pominięty, ale ja uważam, że on jest bardzo ważny. Dlaczego minister czeka z wydaniem decyzji? Ano dlatego, że są odwołania. Pytanie, jakie są odwołania, kto się odwoływał, w jakiej sprawie się odwoływał. I mam drugie konkretne pytanie, panie prezydencie. Czy z tymi trzema podmiotami, bo to jest nieważne, czy odwołało się czterysta jeden podmiotów, czy się odwołało trzy, czy z tymi trzema podmiotami były prowadzone konsultacje, były rozmowy i dlaczego one się nie zakończyły konsensusem z obu stron?
Były.
I dać ministrowi, żeby pan minister miał, pan jeden wycofuje swój wniosek, pani wycofuje swój wniosek, minister się nie musi zastanawiać, podpisuje.
My tu nie jesteśmy politycznie, tylko merytorycznie.
Następne ostatnie pytanie, jakie mam trzecie do pana prezydenta. Co się stanie, proszę powiedzieć, co się stanie, jeżeli ci państwo będą, będą mogli być wywłaszczeni dopiero w marcu, w kwietniu? Czy Przemyśl straci pieniądze na tym? To jest ważne pytanie. Czy straci na tym inwestor? Czy straci na tym wykonawca? Proszę?
Ale to jest to, to interes dzisiaj, jeżeli nikt z Państwa, tutaj nie ma na sali osoby, która byłaby przeciwko tej inwestycji. Nic nie słyszałem takiego głosu. Nie ma. Co by się stało, żebyśmy poczekali do wiosny z tym, z, z tym problemem? Niech ci Państwo mają zagwarantowane mieszkania, niech odbędzie się wycena. Minister, minister wyda decyzję, jak tutaj pan Mazur powiedział, czy pan wojewoda, najprawdopodobniej ona będzie pozytywna, najprawdopodobniej. A co będzie na przykład, jeżeli minister, nie wiem, w drodze jakiegoś wyjątku powie nie. Ja muszę na razie wstrzymać tę inwestycję, nie pozwalam. Co wtedy? Jak wtedy się zachowa wykonawca? Ja chciałbym też to dzisiaj wiedzieć, bo to są pieniądze miejskie. Jak one zostaną? Czy my stracimy dotację, jeżeli my zaczniemy pracę na przykład? Proszę bardzo, niech inwestor zaczyna. Ja się na budownictwie nie znam, może dlatego nie powinien zabierać głosu, ale może są takie obszary tej budowy, które nie wchodzą na działki, które nie wchodzą. Może trzeba zacząć od, od, od mostu na przykład. Niech wykonawca zacznie od mostu na przykład. Być może taka możliwość jest. Zostawić, a zostawić sprawę ludzkie do wyjaśnienia ostatecznego. Pytanie, co się działo z marca, pytanie, skąd ten pośpiech, jak jest yy, sprawa, jak, jak sprawa tych trzech odwołań, kto to się odwoływa, dlaczego nie, nie ma konsensusu i co by się stało, jeżeli byśmy opóźnili dla dobra Państwa sprawę. Te cztery pytania mam, prosiłbym, Panie Prezydencie, krótko o odpowiedź.
Krótko, minister nie może wstrzymać, nie może wstrzymać budowy na całej długości. Jeżeli uwzględni odwołania stron, to w tej części może wstrzymać realizację inwestycji. Po pierwsze. Po drugie, gdyby minister wydał decyzję odpowiednio wcześniej, tą odwoławczą, ja nie wiem, nad czym się zastanawiać pięć miesięcy. Albo jest słuszność, albo nie po stronie odwołującej się. Jeżeli jest, to przyznajmy słuszność stronom, które się odwołują. Jeśli nie, to uchylmy decyzję. Miesięczny, tak jak każdy, tak samo jak ja. Miesiąc. Miesiąc. Miesiąc wydaje już piąty miesiąc i nie może wydać. Ja rozumiem, że dbałość o sondaże to jest istotna sprawa, żeby nie spadły słupki wyborcze, dlatego ciężko jest wydać decyzję, która jest niepopularna. Ja się nie spotykam z Państwem dlatego, że akurat zbliżają się wybory, bo ja mogę od Państwa głosów nie otrzymać, żeby było jasne. Ja natomiast realizuję zadanie najważniejsze dla miasta. Natomiast każdy, kto kandyduje w ramach kampanii wyborczej, może mówić swoje rzeczy i, i to jest kwestia uznania racji czy argumentów. Czyli teraz tak, minister, gdyby wydał decyzję odpowiednio wcześniej, Państwo byście te środki już dawno także otrzymali odszkodowania, gdzie byście mogli się rozglądać za działkami w mieście, bo jeżeli Państwo nie będziecie usatysfakcjonowani cenami tych działek, będziecie się odwoływać od tych wycen do pana wojewody. Decyzja się będzie przesuwała znowu w czasie.
E, e, więc tak, to jest drugie pytanie. Trzecie pytanie, panie pośle?
Co z tymi trzema odwołaniami?
Były rozmowy, przecież pan wie, że były rozmowy, były prowadzone negocjacje. Strony nie uznały propozycji, które myśmy mogli zaproponować, stąd odwołanie do ministra. I ostatnia sprawa, powiedziałem, w marcu, w marcu wszyscy państwo będziecie mogli mieć zabezpieczone to, co wam nie należy, czyli mieszkania, które będzie można się przeprowadzić. I to dostaniecie państwo na piśmie, jak zadeklarowały. I raz jeszcze powiem, dwadzieścia siedem milionów jest do wypłaty dla państwa. Tylko na Boga, niech ta pani się weźmie do roboty. I niech ona rzeczywiście wycenia tak, jak powinna wyceniać. Ja wiem, że jest rzeczoznawca, który bije pieczątkę. Natomiast jeżeli nie będzie tych wycen, jeżeli nie będzie tych wycen odpowiednio szybko, państwo się nie będziecie...
To jest ładne, żeby zmusić tą panią do pośpiechu.
Proszę?
To jest ładne, żeby zmusić tą panią do pośpiechu. To coś musi być jeszcze na tym.
Przecież rozmawialiśmy na ten temat. Powiedziała pani, żeby nie odbijać piłeczki, czy rozmawialiśmy. Ja nie odbiję piłeczki do wojewody, ale ja nie jestem władza. Ja nie jestem władza. Ale pisałem już kilka pism i rozmawiałem też, jak mówiłem na początku, w tej sprawie. Proszę państwa, mieszkania tak, minister nie ma możliwości wstrzymać, ze stronami rozmawialiśmy, odwołanie minister rozpatruje piąty miesiąc, być może rozpatrzy dopiero po wyborach.
Dźwięk nagrywasz? Wszystko. Dobra.
Być może po wyborach, ale, no to, ale proszę mnie nie pytać, organem właściwym to jest rząd, który odpowiada minister, tak samo jak ja.
No ale jeśli ma trzydzieści dni, to dlaczego nie? No ale, no ale trzydzieści dni i w takim razie się uprawomacnia, czy się co?
Tak, tak, no, proszę pana, minister mnie poinformował, że potrzebuje się zastanawiać cztery miesiące.
Zaskarżenie jest zasadne, jeśli nie ma odpowiedzi. Nie może.
Interwencję U W O S-u, interwencję nasze pisemne. Yy, nic, żaden skutek.
No to co? No to po co okres trzydziestu dni? To może za, zapiszmy sobie w ustawie trzydzieści lat.
No to jest zapisane w ustawie, w K P A. Znaczy ja muszę respektować, widać minister nie musi respektować.
No jak to tak nie można chyba, nie?
Nie. No pewnie, że nie można, ale proszę nie oczekiwać ode mnie odpowiedzi, że tak jest.
No to dlaczego tak jest? Ale to proszę interweniować w takim razie. No.
Siedzi pan poseł, jeden, drugi, niech interweniują na temat ministra.
Panie jest teraz pytanie, bo ja nie znam korespondencji, bo jest pytanie bardzo proste i zasadne. Czy minister otrzymuje, czy minister, czy, czy minister otrzymuje nowe wnioski, czy też nie otrzymuje nowych wniosków?
Jakaś kara chyba musi być. trzydzieści dni i koniec, nie? I wtedy
Bo jeżeli minister otrzymuje nowe okoliczności jakieś, to być może to niech, niech się wypowiedzą ci, którzy składają te wnioski. Czy oni złożyli jeden wniosek w marcu czy w lipcu minister nie odpowiedział, czy składają te wnioski już zupełnie inaczej? Bo ja nie znam korespondencji, panie prezydencie.
Proszę państwa, te trzy wnioski z czterystu dziesięciu stron. Z czterystu dziesięciu stron to jest trzy podmioty, które się odwołały. Pierwsza to jest